Cześć, witajcie na kanale Auto Mix Skrzyszów. W dzisiejszym odcinku w centrum uwagi znajdzie się jeden z najpopularniejszych S U V-ów na polskim rynku, wprost od naszego południowego sąsiada, czyli Czech, Skoda Kodiaq rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zapraszam na kolejny odcinek. Produkcja tego modelu rozpoczęła się w dwa tysiące szesnastym roku, natomiast model, który prezentujemy dzisiaj, tak jak wspomniałem na wstępie, jest to dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik i jest już to wersja po faceliftingu. Nazwa Kodiaq nawiązuje do niedźwiedzia kodiackiego i ma to odzwierciedlenie w sylwetce tego samochodu, ponieważ jest masywna oraz duża. Prezentowany dzisiaj model jest bogato wyposażony. Mamy tutaj na pokładzie wersję Laurin and Klement. Jeżeli chodzi o przód pojazdu, wygląda bardzo agresywnie. Chromowana atrapa chłodnicy charakterystyczna dla Skody, reflektory wykonane w technologii L E D. Nieco przetłoczeń na masce, czarny kolor akurat w tym przypadku moim zdaniem świetnie sprawdza się do tego typu pojazdów, czyli do S U V-ów. I teraz już przejdziemy do kolejnego miejsca, ponieważ jesteśmy przy masce. Pokażemy Wam, jaka jednostka napędowa drzemie w tym modelu. Jednostka napędowa obecna w tym modelu to silnik o pojemności dwóch litrów z oznaczeniem T S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. I co ważne i istotne, jest to silnik z tak zwanym podwójnym układem wtryskowym, na tak zwanym dual wtrysku. Co ważne, przy tego typu instalacjach gazowych jest montaż, trzeba ten silnik po prostu w taki sposób potraktować, ponieważ mamy dwa komplety wtryskiwaczy i w analogiczny sposób jest, e, odwzorowana nasza instalacja gazowa, aby wszystko działało jak należy. Z podzespołów instalacji gazowych, które są widoczne, nie widać ich zbyt dużo, zawsze przykładamy do tego starań, żeby wszystko było zabudowane estetycznie. Widać jedynie elektrozawór, a pozostałe podzespoły są poukrywane. Przejdziemy teraz do linii bocznej. Zwróćcie uwagę na muskularnie wyglądające nadkola, relingi dachowe, chromowane wstawki wokół okien. I teraz przechodzimy już do kolejnego miejsca, którym jest wlew do tankowania gazu, a tak się składa, że mamy tutaj pełne złącze, więc bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ nie trzeba szukać gdzieś w samochodzie przejściówek. Była tu taka możliwość, dlatego też W ten sposób ten wlew tutaj został zamontowany obok wlewu do tankowania benzyny, a tutaj znana ze Skody skrobaczka do szyb, więc myślę, że jest to bardzo praktyczny gadżet. I teraz kolejne miejsce, czyli bagażnik. Tutaj na tyle mamy jeszcze informację, że jest tutaj napęd na cztery koła. Skoda nieco zmieniła tutaj, e, oznaczenie modelu, ponieważ, e, w, we wcześniejszych wersjach nie było tego poziomego napisu Skoda. Tak to przynajmniej wygląda tutaj. I jak to na dużego suwa przystało, mamy tutaj duży bagażnik, który ma całkowitą pojemność około sześciuset pięćdziesięciu litrów. W tym miejscu warto dodać, że zabudowany zbiornik w żaden sposób nie podwyższył nam podłogi bagażnika. Mamy delikatny próg załadunku, natomiast nie jest to spowodowane zabudowanym zbiornikiem i już Wam pokazuję, jak ten zbiornik wygląda. Znajduje się w miejscu na koło zapasowe i ma całkowitą pojemność sześćdziesięciu siedmiu litrów, jednak z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia w praktyce zatankujemy do niego około pięćdziesiąt cztery litry gazu, czyli tak naprawdę bardzo sporo. Tak to wygląda. Klapa w prądzie. Wsiadamy do Kodiaqa i zobaczymy, jak ten samochód sprawdza się podczas krótkiej trasy. Parasolka. Też fajny gadżet. Wnętrze Kodiaqa oferuje bardzo dużo miejsca. Zresztą tak jak na zewnątrz ten samochód jest duży, tak samo w środku. Skórzana tapicerka na fotelach, tutaj materiały wykończeniowe na, przy kokpicie. Taka miękka w dotyku, wydaje mi się, że jest to skóra. Dwa ekrany, jeden, który imituje, e, zegary, elektroniczne zegary i tutaj mamy duży ekran inforozrywki. Poza tym na pokładzie mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów oraz napęd na cztery koła, co będzie oznaczało, że ten samochód może mieć po prostu większy apetyt na paliwo, o czym później. Natomiast instalacja gazowa na pewno w całkiem dużym stopniu zredukuje nam wydatki związane z tankowaniem. Co tu jeszcze dodać? Mamy elementy takie jak piano black wykończeniowe, co na pewno dodaje elegancji, natomiast jest średnio praktyczne. No i w zasadzie tyle. Jeszcze mogę wspomnieć o, y, panoramicznym dachu, więc ciężko powiedzieć, że czegoś tu brakuje w tym samochodzie. Mam wrażenie, że jest tu dosłownie wszystko.
W tym odcinku pozdrowienia kierujemy do pana Roberta, który przyjechał do nas z Częstochowy i już od dwudziestu tysięcy kilometrów całkowitego przebiegu będzie podróżował za połowę ceny oraz z naszą pięcioletnią gwarancją, która ma ograniczenie w stosunku do stu pięćdziesięciu tysięcy przejechanych kilometrów. A aby taką gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów. I teraz jeszcze odnośnie spalania. Według rankingów internetowych, raportów spalania, jak robiłem research do tego odcinka, ten samochód pobiera około dziesięć litrów benzyny na sto kilometrów. W przypadku instalacji gazowej, z uwagi na to, że mamy tutaj dual wtrysk, w zależności jak dynamicznie będziemy jeździć, wtedy będą pracować albo wtryski bezpośrednie, albo wtryski pośrednie. I tutaj w zależności, w przypadku tych wtrysków pośrednich w stu procentach pobierany będzie gaz, natomiast przy tych drugich konieczny będzie dotrysk benzyny. Więc powiedzmy, że ten samochód spali od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent potrzebnego paliwa to będzie gaz, a dziesięć do piętnastu procent to będzie benzyna w celu dotrysku. Zatem jakie to będzie generować oszczędności? Otóż ten samochód około dwadzieścia pięć do trzydziestu złotych w zależności od naszej jazdy będziemy oszczędzać na każdych stu kilometrach. Na tysiącu kilometrów będzie to dwieście pięćdziesiąt złotych, natomiast na dziesięciu tysiącach kilometrów będzie już to dwa i pół tysiąca złotych, czyli tak naprawdę całkiem sporo. W Automixie już od naprawdę bardzo, bardzo dawna montujemy instalacje gazowe i to jest główna nasza działalność. Natomiast mamy również pozostałe usługi, takie jak okręgowa stacja kontroli pojazdów, wykonujemy też naprawy bieżące, posiadamy myjnię samochodową, stację paliw. Czyli tak naprawdę w jednym miejscu możecie załatwić praktycznie wszystkie sprawy związane z waszymi czterema kółkami. I często tak się zdarza, że właśnie klienci oprócz ins- montażu instalacji gazowej zlecają nam jeszcze dodatkowe naprawy bieżące, bądź też korzystają z innego rodzaju usług. Już trochę tym samochodem kilometrów pokonałem i prawdę mówiąc, jeżdżę nim i jakby tej instalacji tutaj w ogóle nie było, żadnej różnicy nie ma w komforcie jazdy. I teraz spróbuję przełączyć się między paliwami. Jedziemy na gazie, wyłączam chwilowo instalację gazową i teraz ją uruchomiłem. Słyszałem tylko takie delikatne kliknięcie elektrozaworu i już jedziemy na ponad dwa razy tańszym paliwie z tym samym komfortem jazdy, ponieważ samochód w identyczny sposób zachowuje się jak na zasilaniu benzyną.
Krótki test przyspieszenia. Zobaczymy, jak te sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, które mamy tutaj pod maską, radzi sobie z przyspieszaniem. Wciskamy trochę mocniej pedał gazu i w tej chwili mamy już stówkę na blacie, tyle nam wystarczy. Myślę, że na te gabaryty, na tą bryłę tego samochodu, te sto dziewięćdziesiąt koni to jest taka rozsądna moc, wystarczająca do codziennej jazdy. I na zakończenie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, ponieważ na bieżąco pojawiają się nasze kolejne realizacje. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli posiadacie takiego Kodiaqa bądź inną Skodę, albo jeszcze całkiem inny samochód, który jest na naszym kanale YouTube, z powodzeniem możecie przyjechać do Automixu i tym samym podróżować za połowę ceny. Z tym Was zostawiam. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!